Moi piękni. Ósmy tier Aresik, bez H P-ków. Turbo, Venta, Staba. Na dziesiątkach. Więc zobaczmy, co tutaj kolega zrobi. Full złoto, pięćdziesiąt H E-ków. Małe zestawy. No cóż. Patrzmy, co tu kolega będzie robił na tych dyszkach. Na razie jest jechane. Jechany jak med. Jak medem. Dostałeś spota, czyli wiesz, że gościu jest po prawej stronie w krzaku u góry. Lightem prawdopodobnie. No ma intuicję kolega. Jak widać, właśnie jej użył, by zrobić dwie pestki. Dziwi mnie, że nie próbujesz blindować lighta. Że nie cofasz i nie próbujesz blindować lighta, a może i lepiej. Ja na tym zawsze źle wychodzę. No ta intuicja to tak niby działa, ale zanim się przeładuje ten magazynek, to i tak już cię nie ma. Raczej przeciwnika już tam nie ma. Oj, na open wychylasz pod te T D ki. Pomogłeś tutaj sto dwudziestce dwójce. Gdzie oni tego czołga lekkiego mają? Czołg lekki prawdopodobnie uciekł. Bo jest w plutonie z S U. O, S U jednak nie uciekło jeszcze. Jeszcze przyjęło sobie, co miało przyjąć. Okej. Liczyłeś, że te, te deki dalej tu są. Znaczy, że ten S U dalej tu jest. Patrzcie, Light był tam. Czyli Light nie uciekł.
Ciekawie. S T B ma dosyć śliską przednią płytę, jak na twój kaliber. Dlatego dużo się odbiłeś od górnej płyty. Jak była chociażby pod delikatnym kątem. Type pięć Heavy zajął ciekawą pozycję u nich. tysiąc sześćset damage'a jest. H P-kowo przegrywacie. Znaczy może i nie przegrywacie, bo nie widać wszystkiego na mapie. Widać większość. Skróciłeś sobie pod pięć czy sześć czołgów. Teraz dostałeś spota. Nie, jeszcze nie dostałeś spota. Teraz dostaniesz dopiero. siedem pięć nie zdążył sobie kliknąć w ciebie, a mierzył chyba z dziesięć sekund. Widzowie, jeśli chodzi o damage, to to jest prawdopodobnie najwyższy damage tym ósmym tierem Aresem na serwerze. Od Pantera. Ja byłem blisko rekordu serwera, aczkolwiek tutaj Panther przebił wszystkie rekordy bez, bez zająknięcia się. Na razie wygląda to jak zwykła bitwa. Żeby nie powiedzieć przeciętna. Wyfarmiony kolega. Nie zdziwiłbym się, gdyby ten L K M T V dalej stał po prawej stronie. Totalnie bym się nie zdziwił. On wygląda na takiego stacza w krzaku na kilka metrów od ciebie. U. E, nie dostałeś spota. To znaczy, że non-stop jesteś na spocie i że ten light tu siedział i cię spotował. No już był na midzie nawet.
No jeszcze poczekasz, aż strzeli gość. Albo i nie. Myślałem, że groma zuży zużyjesz do końca naszego. trzy siedemset. Czyli już taka powyżej średniej bitewka. Chociaż nie wiem, może tutaj Panther ma cztery K średniego na czołgusiu. Będzie podpała. Oj. Trochę, trochę za szybko strzelasz. Tym czołgiem na taką odległość już troszeczkę lepiej popestkować sobie. Jesteś zły na siebie. Widać, że jesteś zły na siebie, że tak zrobiłeś pestki. Tango z typem pięć heavy. Będzie grane. Oj, wykorzystasz sobie tego groma. To ten gościu do ściany się nie przy... Ojej. No to teraz będziesz miał imprezę. Ładne podpalenie. Chociaż początek leciał Famoraka. Hype na hajkach. Co to ma być za clown fiesta teraz? Kolejna podpała. Kolejna podpała. Dwa razy podpaliłeś gościa chyba. Ale mogę się mylić. Ten type wygląda troszeczkę na full hajkowego type'a. Jeszcze się chłop odbił.
Waliłbym tam blindy. blindy. W sensie skontowałbym się tutaj i walił te blindy tam. Ale i tak gratulacje rekordu serwerka.